Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Today is a short introduction to our VIP Polish course. This week we will talk about months. So, co robisz w styczniu? Co robisz w styczniu? What are you doing in January? Jadę do Zakopanego. Jadę do Zakopanego. I'm going to Zakopane. Luty. February. Luty. A co robisz w lutym? Jadę do Irlandii. What are you doing in February? I'm going to Ireland. Co robisz w lutym? Jadę do Irlandii. Marzec. Marzec. Co robisz w marcu? What are you doing in March? Pracuję. I'm working. Pracuję. A ty? Ja też pracuję. Ja też pracuję. And you? I also work. Kwiecień. A w kwietniu? A w kwietniu? And in April? Jadę do Zimbabwe. Jadę do Zimbabwe. I'm going to Zimbabwe. Serio? Tak, na ślub. Really? Yes, for a wedding. Maj. Maj. Co robisz w maju? Co robisz w maju? What are you doing in May? Jadę na plażę. Jadę na plażę do Łeby. I'm going to the beach in Łeba. Czerwiec. June. Czerwiec. A w czerwcu? A w czerwcu? To samo. Jadę do Łeby. To samo. Jadę do Łeby. The same. I'm going to Łeba. Lipiec. July. A lipiec? Też plaża w Łebie. Also beach in Łeba. Sierpień. Sierpień. August. A sierpień? Też plaża w Łebie. Also beach in Łeba. Wrzesień. Wrzesień.
Co robisz we wrześniu? Co robisz we wrześniu? What are you doing in September? Uczę się polskiego. Uczę się polskiego. I'm learning Polish. Gdzie? Where? W Lęborku. In Lębork. In our small language school in Lębork, near Gdańsk, Sopot, and 4 hours by train from Warsaw. Październik. Październik. Co robisz w październiku? Co robisz w październiku? What are you doing in October? Jadę do Niemiec. Jadę do Niemiec. I'm going to Germany. Listopad. Listopad. November. A co robisz w listopadzie? What are you doing in November? Pracuję. Pracuję. I'm working. A co robisz w grudniu? What are you doing in December? Grudzień. Grudzień. Co robisz w grudniu? Nic. Nothing. Nic. So here's a short introduction to our VIP course this week. If you want, you can test it. We meet every Monday, Tuesday, and Wednesday. You can test it for 7 days. And we meet at 7 p.m. First part is a live lesson. And then if you want, you can join the speaking practice on Zoom. Also, you can visit us in our small town, 5 or 4 hours by train from Warsaw and maybe 1 hour from Gdańsk. So thank you very much, and I hope to see you either in our small school or online this week at 7 p.m. Dziękuję, na razie, cześć, pa pa.